Niskopodłogowy tramwaj, on miał tylko część niskopodłogową, przy bramie wyżynnej, tramwaj jadący do Wrzeszcza z numerem jeden, ale można było obrócić tą tablicę numerową i wtedy tramwaj mógł mieć numer drugi i również jeździć do Wrzeszcza. Tutaj widać dokładnie budynek Volkstagu, który niestety nie zachował się. Został zrównany z ziemią, rozebrany i dzisiaj w tym miejscu jest parking policyjny przy... Tak? Tak, to jest ulica Nowe Ogrody, dokładnie naprzeciwko Urzędu Miasta Gdańska. A w miejscu budynku Miasta Gdańska znajdował się przepiękny budynek Senatu, również rozebrany po wojnie. Tutaj mamy targ drzewny z pomnikiem zwycięstw niemieckich. To ciekawe, tak jak wszystkie kamienice dookoła zostały w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zniszczone, tak pomnik zachował się w miarę przyzwoitym stanie. Został również rozebrany. Ja tak mówię o, tym, o tych pomnikach, dlatego że ostatnią taką nowością na mojej stronie to są właśnie gdańskie pomniki. Starałem się opisać i pokazać na zdjęciach wszystkie pomniki, które znajdowały się w Gdańsku przed wojną. Nie wszyst-, nie wszystkie oczywiście udało mi się pokazać na przedwojennych zdjęciach, ale jest tam na pewno dosyć dużo nieznanych szerszemu gronu zdjęć. Czy komuś uda się zgadnąć, co to za ulica? To jest Podwale Staromiejskie. To jest, to jest widok Podwala Staromiejskiego. Akurat to zdjęcie kiedy swego czasu omawialiśmy na forum i tutaj no, udało się zidentyfikować dokładnie miejsce dzięki szyldom reklamowym czy, czy informacyjnym, właściwie to jest szyld jakiegoś sklepu. Dzięki temu właśnie udaje się zlokalizować miejsce takich, takich zdjęć, które właściwie dzisiaj mało komu udałoby się rozpoznać.
Czy stoi tam technikum łączności obecnie?
Tutaj, tutaj kolega podpowiada z forum, dzisiaj znajduje się tam technikum łączności.
Kolejne piękne ujęcie, ulica Piwna. Dzisiaj mamy po schodkach Izbę Rzemieślniczą. Na rogu, w miejscu firmowego sklepu fabryki Baltic, znajduje się sklep z biżuterią bursztynową, tak jak zauważyłem. No i ciekawostka, samochód, yy, znaczy ciekawostka, no samochód, który, na którym możemy zobaczyć tablice rejestracyjne Wolnego Miasta Gdańska, zaczynające się od liter D Z i tablicę yy, oznaczającą państwo, czyli tą okrągłą tabliczkę z literkami D A. Czy ktoś rozpoznaje z Państwa? Tak, to jest, to jest takie dosyć ciekawe ujęcie ulicy Chlebnickiej i też mamy samochód z gdańską rejestracją. Takie troszeczkę nietypowe, dlatego że najczęściej ulicę Chlebnicką fotografowano stojąc na środku tej ulicy, a tutaj mamy tak troszeczkę z boku, z dołu. Tutaj, tutaj mamy takie no, klasyczne ujęcie Długiego Targu yy, z dużą ilością ludzi śpieszących się we wszystkich kierunkach.
On jest tej samej szerokości dzisiaj, co wtedy był?
Tak, tak, tutaj się...
A tak wygląda jakby inaczej.
Tutaj, znaczy, ja myślę, że on wygląda, wydaje się troszeczkę inny przez to, że to była ulica. Yy, dzisiaj mamy jakieś tam te ogródki piwne i tak dalej, także to też troszeczkę zaburza tą całą perspektywę. A tu mamy ciekawe ujęcie zimowe. Jak widać, yy, po Motławie można było spacerować. Widok jest od strony, od strony yy, ulicy Wartkiej. Tak, po prawej, po prawej stronie mamy y, takie szopy czy sklepy y, ustawione na łodziach. Z tych sklepów bezpośrednio sprzedawano świeże ryby. I piękna panorama długiego pobrzeża. Jak widać, do centrum, do samego serca miasta dopływały duże statki pełnomorskie.
Holand, to jakby z Holand jakby. Jakby Holand. Z Holandii do nas przypływał.
A to ciekawostka, ja to zdjęcie tutaj tak y, dorzuciłem. Y, ono się pojawia w książce. To zupełnie, zupełny unikat. Y, to jest samochód strażacki z lat trzydziestych. W tle mamy y, remizę strażacką, y, remizę strażacką y, w dawnym dworze miejskim, a tam u góry za drzewami powinno być widać fragment synagogi. To zdjęcie już nie pojawiło się w żadnej z książek. To jest zupełna nowość, że tak powiem.
Tutaj mamy targ sienny, widziany, widziany prawdopodobnie, znaczy z, fotografia została wykonana prawdopodobnie z okien Banku Gdańskiego. Piękne zimowe ujęcie, pomnik Wilhelma. I troszeczkę inne ujęcie, tym razem chyba z hotelu Danziger Hof. Również targ sienny, z tym, że po lewej stronie widzimy fragment tego ogrodu botanicznego. Tak to było nazywane przed wojną, to był po prostu ogród, w którym rosły różne kwiaty, krzewy. No i tutaj takie też dosyć zna- znane miejsce, fragment targu węglowego, z tym, że dzisiaj zachowała się tylko brama wyżynna i katownia. Yy, Widoczny tutaj, tak, tak, ale widoczny po lewej stronie na pierwszym planie hotel Danziger Hof przestał istnieć, w jego miejscu stanął budynek tak zwany Lotu. No i za, za nim dom towarowy braci Frejman też nie przetrwał wojny. No, przetrwał, przetrwał, tylko że został potem, nie, nie przetrwał odbudowy. O, tutaj. Takie też y, znane ujęcie, znaczy znane, znane miejsce, ale takie trosze, troszeczkę ujęcie z innej perspektywy y, Długiego Targu. No i to zdjęcie y, pokazujące y, ulicę obecną trzeciego maja, przed wojną promenadę, y, i ulicę Nowe Ogrody. Skrajnie po lewej stronie mamy widoczny budynek Senatu, który dochodził do torów kolejowych. Tam dzisiaj mamy właściwie przedłużenie ulicy trzeciego maja. Wtedy budynek kończył się dokładnie na tej ścianie yy, tego wykopu. Po prawej stronie, troszeczkę w głębi, mamy budynek Volkstagu. Yy, dzisiaj tam znajduje się parking yy, policji i budynki, które no, właściwie stoją w miejscu dzisiejszej ulicy trzeciego maja. Przed wojną ta ulica była węższa i biegła dużo bliżej torów kolejowych, mniej więcej tak jak dzisiaj są tory tramwajowe. Ulica Długa, pełna życia, pełna sklepów.
Długie pobrzeże, z którego odpływały statki wycieczkowe, no, dokładnie opisane w książkach. Takie przepiękne, klimatyczne ujęcie Krowiego Mostu.
Czy tam z tyłu jest statek? Ja dobrze widzę na tej...
Nie, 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 to nie jest statek. To nie jest statek, to jest yy, budynek klubu wioślarskiego. No i dzisiaj, jak widać, yy, to jest zdjęcie z końca lat trzydziestych, już po przebudowie Krowiej Bramy. Yy, dzisiaj Krowi Most wygląda no, dużo gorzej. Stągwie, stągwie mleczne, w których mieściło się schronisko młodzieżowe do czasu wybudowania schroniska młodzieżowego na Biskupiej Górce. Z takich ciekawostek, które mnie interesują na zdjęciach, to są właśnie słupy ogłoszeniowe, to są jakieś, to są tramwaje, to są jakieś e, szyldy reklamowe, witryny sklepów. No tutaj akurat sklepów nie ma. To jest pocztówka, która dotarła do mnie już po wydaniu książki. Jedna, jedyna tutaj pocztówka w tej prezentacji. Pocztówka przedstawiająca pomnik poległych żołnierzy czwartego Regimentu, który znajdował się na Placu Wałowym. Ten pomnik przetrwał wojnę w dosyć dobrym stanie, potem został rozebrany. I drugi z pomników, pomnik grenadierów. Pomnik stoi, są, zostały tylko skute te napisy i przez długi czas był wykorzystywany jako słup ogłoszeniowy Muzeum Narodowego. To była również fontanna. Tak. A tutaj y, taka ciekawostka, y, zagadka do Państwa. Co to za ulica? Powiem tylko tak, że to zdjęcie zostało, zostało zlokalizowane, to znaczy umiejscowione w dzisiejszej przestrzeni miasta dzięki sklepowi pana Maxa Wheelera, który sprzedawał między innymi rowery i wózki. Ten sklep widać po prawej stronie. Dzisiaj w miejscu tego sklepu znajduje się fontanna czterech kwartałów.
To jest, to jest ulica Pierwsza Grobla, widok y, z ulicy Świętego Ducha. Tutaj my stoimy właściwie na skrzyżowaniu, czy fotograf stoi na skrzyżowaniu. Y, mamy ulicę Pierwszą Groblę, potem mamy skrzyżowanie z ulicą Szeroką i kolejne groble dalej. Y, zaraz pokażę to. Tutaj mamy fragment y, Księgi Adresowej Gdańska z trzydziestego siódmego roku. Y, no, pod nazwiskiem Wheeler Max, sprzedawca między innymi właśnie rowerów i wózków dzieci, dziecinnych, przy ulicy Pierwsza Grobla czternaście, numer telefonu dwieście siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt siedem. I zdjęcie zostało wykonane mniej więcej w tym miejscu, gdzie zaznaczyłem na planie miasta czerwoną kropeczkę. Dzisiaj budynki, w których znajduje się między innymi sklep Rossmann, one, były, one są cofnięte y, znacznie od y, ulicy. Y, Przed wojną y, fasady budynków były dużo bliżej. Tam jest chyba nawet y, oznaczone w chodniku taką jakąś tam innym kolorem płyt czy cegłą jest właśnie oznaczone, y, oznaczony przebieg dawnej, dawnych fasad tych budynków. To tak zwróciłem uwagę ostatnio właśnie na to. A to jest zdjęcie, o którym dyskutujemy w tej chwili praktycznie. Zdjęcie, które ja otrzymałem, podpisane jako Wrzeszcz. No i faktycznie, znaczy tramwaj jest na pewno gdański, więc tutaj raczej nie będzie to inne miasto. Linia dwutorowa, prawdopodobnie jest to ulica Grunwaldzka. I tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to odcinek ulicy Grunwaldzkiej pomiędzy ulicą Kościuszki a Braci Lewoniewskich. I ostatnie zdjęcie to jak gdyby zapowiedź. Zapowiedź tego, nad czym tutaj z Piotrem pracujemy, czyli albumu pokazującego przedwojenny Gdańsk w kolorze.
Dziękuję Ci pięknie za tę prezentację. Państwa chciałam zapytać, co my tam w tle słyszymy?
Tak, to co, to co Państwo słyszą w tle, to jest hymn Wolnego Miasta Gdańska.
Śpiewa chór jakiś. Chór.